Siemano, widzowie, dzisiaj robimy parkour i dzisiaj przyjdzie na kanał Tata z Minecrafta. Dzisiaj nagra film, więc doczekujcie się, bo znajdziemy najlepszą grę na Robloxie. Ojeju, jakiego speeda mam. Czekaj, obkręcę jeden raz. Jak... Którym to się kręci? Nie, to jest niemożliwa ta gra. Co to? Okej. Więc widzowie, zostawcie subskrypcję na tym kanale. Ale głupia gra. O. Wow! O, jasny gwint! Puh. Takie coś chyba też w Minecrafcie jest. Ja zapomniałam, że tu trzeba skakać na końcu. Ojej, co to? Zrobimy speedrun z tej gry. Dobra, widzowie. Ale to już nie dzisiaj. Wow, jaka sigma. Wracamy na start i robimy speedrun z tej gry. Puh. Więc czekamy na